Adisebaba.
Dawno, dawno temu para starszych ludzi mieszkała w starej chatce przy lesie. Żyli spokojnie i szczęśliwie. Żałowali tylko, że nie mieli żadnych dzieci. Pewnego dnia, kiedy starsza pani robiła ciasto, jej mąż wszedł do kuchni.
Kochanie, co tam dzisiaj pieczesz?
Och, mój drogi, piekę dzisiaj piernikowego ludzika. Starsza pani położyła ciasto i wycięła kształt piernikowego ludzika. Po wsadzeniu do pieca usiadła i czekała, aż piernikowy ludzik się upiecze. Kiedy już czuła przepyszny, słodki zapach unoszący się w kuchni, założyła swe rękawice i wyciągnęła piernikowego ludzika. Przyszedł czas, aby go udekorować. Oczy zrobiła z rodzynek i śliczny nosek z cukierka. Potem użyła lukru, aby zrobić włosy i ubrania. Na końcu użyła wisienek, aby zrobić mu guziczki. Spojrzała na swoje arcydzieło i powiedziała: Mój piernikowy ludzik wygląda przepięknie, ale czuję, jakby czegoś tu brakowało. Starsza pani spojrzała na niego jeszcze raz. A, jego usta! Zapomniałam mu zrobić usta. Używając lukru namalowała usta piernikowemu ludzikowi. Tak, teraz jesteś gotowy, mój piernikowy ludziku. Nagle stało się coś niespodziewanego.
Dziękuję.
Ale jak to możliwe? Ty mówisz? Piernikowy ludzik nagle wstał i zaczął biec.
Tak, mogę też biec.
Piernikowy ludzik zeskoczył z blachy na krzesło, a potem na podłogę. Zaczął szybko biec przez kuchnię aż do drzwi. Wracaj tu! Wracaj! Starsza pani krzyknęła. Piernikowy ludzik powiedział biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani wybiegła do ogrodu i zaczęła gonić piernikowego ludzika. Starszy pan wyjrzał przez okno, zobaczył biegnącą żonę i krzyknął.
Dlaczego biegniesz?
Starsza pani odpowiedziała mężowi biegnąc. Mój piernikowy ludzik ucieka. Próbuję go dogonić.
Starszy pan za nie mówił. Starsza pani biegła za piernikowym ludzikiem bardzo szybko, ale piernikowy ludzik był jeszcze szybszy i nie można było go złapać. Po chwili piernikowy ludzik przebiegał przy farmie i zauważyła go krowa. Co za ciasteczko? Powinnam go złapać i zjeść. Krowa również zaczęła gonić piernikowego ludzika. Czekaj, nie uciekaj, tylko cię zjem.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia mnie goni, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani i krowa goniły piernikowego ludzika. Zauważyła go również świnka. O, pierniczki! Lubię pierniczki. Czekaj, złapię cię. Piernikowy ludzik odpowiedział śwince biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia i krowa mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy wszyscy biegli z piernikowym ludzikiem na przedzie, starszą panią, krową i świnką za nim, nawet kura zauważyła piernikowego ludzika, kiedy szukała jedzenia. Ko, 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 to będzie moje śniadanie. I tak kura również dołączyła do pościgu. Biegnij ile chcesz, piernikowy ludziku, i tak cię złapię.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia, krowa i świnka mnie gonią. Ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik na przedzie, starsza pani, krowa, świnka i kura wszyscy biegli, ale piernikowy ludzik oddalał się i oddalał coraz bardziej od całej reszty. Piernikowy ludzik był bardzo szczęśliwy i dumny z siebie.
Jestem najlepszym i najszybszym piernikowym ludzikiem na świecie. Tak, to ja. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy spojrzał przed siebie, zobaczył, że dobiega do rzeki. Zatrzymał się, ponieważ wiedział, że w wodzie bardzo zmięknie.
Ojej. Co teraz?
Starsza pani, krowa, świnka i kura coraz bardziej się zbliżały. Nagle zza drzewa pojawił się przebiegły lis.
Umiem pływać. Jeśli chcesz, to ci pomogę.
Piernikowy ludzik pomyślał chwilę.
A co jeśli mnie zjesz? Nie musisz się martwić, nie zjem cię. Chcę ci tylko pomóc przejść przez rzekę.
Piernikowy ludzik zaufał przebiegłemu lisowi i wskoczył na jego ogon, trzymając się tak mocno, jak potrafił, a lis wskoczył prosto do rzeki i zaczął płynąć. Kiedy starsza pani, krowa, świnka i kura dobiegły do brzegu rzeki, zobaczyły, że piernikowy ludzik oddala się wraz z lisem. Bezsilnie patrzyli, jak odpływają, bo wiedzieli, że już nic nie zrobią. Rzeka stawała się coraz głębsza, a woda się podnosiła.
Hej, lisie, podnieś ogon, prawie się zamoczyłem. Wejdź na mój grzbiet, tam jest bezpieczniej.
Piernikowy ludzik wskoczył na grzbiet lisa. Płynęli tak chwilę, ale woda znowu się podniosła, a grzbiet zaczął moknąć.
Obawiam się, że możesz się zamoczyć. Skocz na moją głowę, jest trochę wyżej.
Piernikowy ludzik wspiął się na jego głowę, ale woda sięgała coraz wyżej.
Woda podniosła się za mocno. Może wskoczysz na mój nos, jest najwyżej.
Piernikowy ludzik wskoczył na czubek nosa. Kiedy już prawie dopłynęli do brzegu, lis podniósł nos, wyrzucając piernikowego ludzika w powietrze, otwierając pysk. Piernikowy ludzik spadał prosto do pyska lisa, który chciał go zjeść. Ale to się nie udało, bo kiedy piernikowy ludzik był w powietrzu, złapał go w dziób przelatujący kruk. Lis tylko stał i patrzył z otwartym pyskiem. Piernikowy ludzik poczekał, aż polecą trochę dalej i zapytał.
Czy kruki jedzą ciasteczka? Tak.
Kiedy kruk otworzył swój dziób, piernikowy ludzik spadł na dół i biegł dalej tak szybko, jak potrafił.
Biegnę, biegnę, tak szybko jak potrafię. Babcia, krowa, świnka, kura, lis i kruk mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik biegł i nigdy się nie zatrzymywał. Jeśli kiedyś zobaczysz biegnącego piernikowego ludzika, nie próbuj go gonić, ponieważ to piernikowy ludzik i nikt go nie złapie. Pewnego razu na farmie zwierzęta zostały bez pożywienia. Mała czerwona kurka postanowiła przejść się po okolicy i poszukać czegoś do jedzenia. Najpierw podeszła do krowy. Czy pójdziesz ze mną na pole poszukać jedzenia? Ko, ko, ko.
Nie, nie mogę, bo jest za gorąco i nie mogę spacerować. Potem poszła do świnki. Pok, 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 pok. Czy pomożesz mi szukać jedzenia?
Nie. Nie, jest za gorąco i nie mogę się przemęczać.
Potem podeszła do psa. Pok, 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 pok. Pomożesz mi szukać jedzenia?
Nie, nie mogę. Jest za gorąco i nie mogę wychodzić.
W końcu podeszła do kaczki. Pok, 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 pok. Pomożesz mi znaleźć coś do jedzenia?
Nie, nie mogę, jest za gorąco, muszę zostać w wodzie.
Kiedy nikt nie chciał jej pomóc, kurka zdecydowała, że pójdzie szukać sama. Kiedy spacerowała, znalazła nasiona pszenicy na ziemi. Była bardzo szczęśliwa i wróciła na farmę. Postanowiła zasiać nasiona. Pomyślała, że ktoś z jej przyjaciół może jej pomóc. Krówko, zobacz, znalazłam nasiona pszenicy. Chcesz mi pomóc je zasiać? Nie, mówiłam ci, jest za ciepło. Potem poszła do świnki. Świnko, zobacz, znalazłam nasiona pszenicy. Pomożesz mi je zasiać?
Nie, nie, nie mogę, jest za gorąco na to.
Kurka podeszła do psa. Hej, piesku, zobacz, znalazłam nasiona pszenicy. Zasiejemy je razem?
Nie, jest za gorąco.
I na końcu podeszła do kaczki. Hej, kaczko, znalazłam nasiona pszenicy. Pomożesz mi je zasiać?
Nie mogę wychodzić z wody w taki upał.
Bo, a więc zasieję je sama. Kiedy zobaczyła, że nikt nie chciał jej pomóc, postanowiła je zasiać samodzielnie. Tygodnie minęły i nadeszły deszczowe dni. Nasiona wyrosły, ale chwasty w ogrodzie wymagały usunięcia. Kto mi pomoże wyrwać chwasty? Kok, kok. Jest za dużo błota, nie dam rady.
Nie chce mi się, nigdzie nie idę. Pobrudzę się, nie dam rady. Nie czuję się za dobrze, nie pomogę.
Dobra, zrobię to sama. Mała czerwona kurka zaczęła oczyszczać ogródek z chwastów. Niedługo po tym pszenica wyrosła i nadszedł czas na zebranie plonów. Kurka podeszła do przyjaciół i zapytała, kto pomoże jej zebrać plony. Hej, krówko, pok, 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 pszenica wyrosła, pomożesz mi ją zebrać? Nie, nie mogę. Pok, pok, pok. Hej, świnko, zgadnij co, pszenica wyrosła, pomożesz mi ją zebrać?
Nie mogę, nie chce mi się.
Hej, piesku, pszenica wyrosła. Pomożesz mi w zebraniu plonów?
Kto, ja? Oczywiście, że nie.
Hej, kaczuszko, pszenica urosła i trzeba ją zebrać. Pomożesz?
Oczywiście, że nie.
Dobra, zrobię to sama. Mała czerwona kurka pracowała aż do nocy. Zebrała plony jeden za drugim całkiem sama. Teraz nadszedł czas na zmielenie pszenicy. Poszła zapytać przyjaciół o pomoc. Hej, zwierzaki! Musimy zmielić pszenicę na mąkę. Kto mi pomoże? Nie mogę pomóc. Jest czas dojenia i nie mogę nigdzie iść.
Ja też nie mogę. Czas na moją drzemkę.
Ja w ogóle nie mogę pomóc.
Nie dam rady. Muszę się ochłodzić w wodzie.
Kurka zaczęła mielić pszenicę w młynie na mąkę. Zróbmy teraz pyszny chlebek. Poszła do przyjaciół, aby dać im ostatnią szansę. Pok, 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 krówką, idę piec chleb. Chcesz mi pomóc? Niestety nie, nie mogę pracować. A ty, świnko?
Nie, nie dzisiaj. Nie mam siły.
Nie, nie mogę.
Nie mogę. Nie wiem, jak się robi chleb.
Tym razem kurka była bardzo zła. Całkiem sama poszła do kuchni. Najpierw uformowała chleb z mąki, którą zmieliła. Potem nadała jej kształt chleba i wsadziła do pieca, aby się upiekło. Kiedy pyszny zapach pieczonego chleba wydobył się z pieca, kurka wyciągnęła chlebek, poszła z nim do ogrodu, postawiła na stoliku i zawołała przyjaciół. Hej, zwierzaki, chlebek jest gotowy. Kto chce go ze mną zjeść? Widząc przepyszny chlebek na stole, wszystkie zwierzęta podbiegły do kurki. Ja chcę trochę.
Ja też. Akurat jestem bardzo głodny. Świetna pora, kurko.
Ja też, kurko, ja też.
Uwielbiam chleb. Zaczynajmy.
Nie, nie mogę. Nie mogę. Zrobiłam wszystko sama. Tylko ja mogę go zjeść. Całkiem sama. Z wielkim smakiem kurka zaczęła jeść jej chleb. Jednak nie mogła patrzeć na głodnych przyjaciół. Od teraz, jeśli obiecacie, że będziecie mi pomagać, podzielę się moim chlebem. Wszystkim zwierzętom było wstyd, ponieważ wiedziały, że kurka ma rację.
Obiecujemy ci, kurko, od teraz koniec lenistwa. Kurka wiedziała, że jej przyjaciele dostali nauczkę. Podzieliła się z nimi chlebem i wszyscy byli szczęśliwi z pełnymi brzuszkami.